Cześć, siemanko, z tej strony ja i dzisiaj nagrywamy World Box. No jak widzicie, tutaj mamy wioskę. Tutaj to wiem, że jesteśmy 4000 lat później i na samych początkach tego świata wam nie było, więc muszę wam trochę poopowiadać. Jak widzicie, no populacja świata 38, a stwory 36. Widzicie te muchomorki? Powiem wam, co się działo, no jakieś 400 lat temu. Oczywiście w grze, nie? Szli z Kacperkowa, to było Kacperkowo. Szli, szli, szli. Jednego zaraziłem epidemią, a jednego muszem. Poszedli do mojego mocarstwa, które było takie. O. No i rozdupili całe. Tu było kaktuskowo, tu robię im odrodzenie. Więc w sumie, no, już wszystko działa. El Kaktusko to teraz będzie, a tu Genesis. To jest państwo na wyspie, bo jakbym ich tu postawił, widzicie, tu było kiedyś moje piąte odrodzenie. Widzicie, co tu biega. O, nowe wioski i oby tak dalej. Widzicie, tu są jakieś wieże, ale patrzcie, tu są te musze. Jeśli tylko ktoś z nich będzie chciał nawet tu się wybrać, to zginie. Widzicie, tu jest ten musz. On ich zarazi, on ma 300 HP ponad. Jeśli tu Kaktusko będzie miał 100 osób, o nie. Widzicie, biega tu musz. Wiecie, co to znaczy. Więc dlatego, no, żeby nie było kiedyś, niestety tego nie widzieliście, tu było 1000 osób. Raz wyzerowało świat nawet, więc musiałem, tu było ostatnie państwo i wyzerowali je. Było 400 wtedy tych muszów, ale muszy też wyzerowałem. Ale to i tak najgroźniejszy gatunek, jaki powstał. Więc trzeba się trzymać. O! Sprawdźmy, co u El Cactusco. Jak widać, no bardzo dobrze. Więc to jest naprawdę spoko. Ale dziś w odcinku będziemy rozmnażać ich. O, tutaj. I no, porobimy jakieś fajne rzeczy, zrzucimy tu bombki albo wyczyścimy te musze. Jak widzicie, tu są pozostałości po domkach jakiś tutaj. Wszędzie jest ten nóż.
Tu wszędzie są pozostałości. Tu kiedyś robiłem... Tu była wyspa. Fajna. Jak widzicie, zrobiły się z tego dwie wyspy. No ale nic na nich nie ma, oprócz na tej. Ja ich zostawię, dopóki nie będzie na świecie, no chociaż tych 500 osób. A jeszcze wam pokażę prawa świata. Nie ma głodu, żeby się rozmnażali, jest erozja, co po prostu robi to ten piasek przy brzegu automatycznie. O! Powstała nowa wioska. O Jezus Maria, ale oni się rozmnażają w ogóle szybko. A myślę, że kiedyś dojdzie tu do jednej wielkiej wojny. Bo kiedyś to będą moje państwa i moich kolegów, tak się z nimi ugadałem. Fajne. A zobaczmy, a czekajcie. Let's go. Piękne to jest w tej wersji. Tylko szkoda, że nie można nim sterować. Można tylko kamerą. No ale jak widzicie, no. Mórz sobie łazi, łazi. A jakby tu jeden taki zaatakował, to już jest po wiosce. Bo jak on dotknie kogoś, to po śmierci ci ludzie zamieniają się tak jakby w ten mórz. Więc jest to nie bardzo... Dobra, tego musza tu zostawię. Albo lepiej nie. Nie chcemy przykrych sytuacji, jakie kiedyś mi się zdarzyły. Dajcie, wypróbuję coś. Okej. Zabija na hit. Bardzo dobrze. No, więc jak widzicie, tu ja bym zrobił... O, tu jest ten demon, co nie umie góry opuścić. A to mórz biega. O dziwo go nie zaatakował. Ten demon tu zawsze będzie, to jest jego góra. I nikt na tą górę się nie dostanie nigdy. A jak widzicie, tu jest Syberia. No. Normalnie na tym świecie kiedyś miałem 10 tysięcy osób. Ale bomba carska, no, wyjaśniła. Ok.
Elektusko. To będzie 3. No i okej. Tutaj nie nazywamy, bo to ja nazwałem tylko Genesis. No więc fajny świat w sumie, ale no niestety wirus, który tu panuje, jest bardzo niefajny. Jak widzicie, patrzcie, a nawet wam to pokażę. I będę jakoś specjalnie nazywał tej wioski. W sumie ma fajną nazwę. Zobaczcie, ona tu się rozbuduje, no nie? Tu są musze. Aż nawet jednego musza zabiję, żeby został ten drugi. Jeśli on tylko zauważy ich i podejdzie, to to miasto nie ma szans, że przeżyje. No chyba, że nie pójdzie tam. To mogą jakoś przeżyć, mieć bronię i przeżyć. To już nie będę nazywał tych państw, miast. Za niedługo jak to państwo będzie gotowe, to ich po prostu połączę tu z tą wysepką. Albo nie. Nie połączę. Słyszę, jakby ktoś się nawalał. Nie, to nie tu. Chyba też nie. Nie wiem. O, wilk biegnie. Wilk też jest niebezpieczny, bo potrafi też całą wioskę nawet wybić. No ale to wilk. Gdyby mieli słabsze kół, to może by ich trochę wybiło. No ale dobra. Jeśli oni przetrwają, za niedługo zaczniemy od pierwszej wojny. A to może tak za 20 lat, jak oni się rozrosną. Dobra.
Też była trochę Syberia. No ale już nie ma. Jak widzicie, połączyłem to i tak ma być. Ja myślę, że oni to zrobią nam rajda za niedługo. Co będzie naprawdę bardzo, no, niefajne. Można zaobserwować, oni się tu rozrastają, to są... O Jezu, jak oni zauważą to złoto i pójdą, to oni będą bogaci. Żelazo tu jest jeszcze. Mają dobre te miejsce, ja im kiedyś dam. O! Patrzcie, co oni zrobili. Się daleko dostali. Pewnie przebiegli tu, tu, tu i tu. Parę osób. Ale dobrze. Dobrze, że robią tereny na Syberii. No bo się jednak przyda. Przyda się. Już 900 osób. Jeśli pójdzie tak dalej przez następne 2 godziny, to będzie ogólnie nawet taki długi film, bo zamierzam 20 minut go robić. Coś w tym stylu. Widzicie? Rozbudowywują się. Nie będę rozpoczynał wojny, bo wiemy, jak to się... A nawet czekajcie. Tryb kultur. Tu mamy kulturę. Szotobobobo. To jest turab jakiś. 503 osoby, a tu jedna kulturka. Tu, a no. Mała kultura. Ale zobaczcie, jak przechodzimy w tryb królestw, zobaczcie. Nie mieliśmy z nimi szans żadnych. Okej, oni tu się już powoli dostają, co źle świadczy. Bardzo. Ale my się już powoli do nich dostajemy, co dobrze świadczy, ale dla nich źle. Więc ja myślę, że jeśli byśmy ich okrążyli, a oni nas nie zdążą, wioski byśmy tu mieli, myślę, że mielibyśmy jakieś szanse. Genesis w ogóle było pierwsze, ale Kaktusko się rozrastało. I dobrze. Ja chcę z nimi mieć teama. To chyba się już nawalają. Albo idą po prostu do tych wiosek. Albo idą robić nowe. O nie. Wiecie, co to znaczy mórz?
Dobra, nikogo nie dotknął. Dobra. Zdążyłem go ukatrupić. Muszę. Już o mały włos prawie się nie rozpadł świat. Jeśli tu by zaatakował, tu by zaatakował, tu, tu, tu i tu. Znowu to by było pewnie tu ostatnie państwo gdzieś na Syberii. Jak jakby tu zrobili, no tu jest taki teren fajny. Aż im trochę tego terenu odsłonię, no. Ojej, oj. No. Więc tu mogliby mieć ktoś teren. Bardzo spoko, można by było tu zrobić takie wielkie państwo. Ale dobra, w sumie zrobię orki. Albo nie, ludzie może. To będzie... A, to... Okej. Wiek świata, no duży. Populacja też. Spore no mamy. O Jezus Maria. Czekajcie. Możliwe, że jest to normalny wirus, który obejmuje tylko dzieci. Tak, prawdopodobnie. Dobra, nie prawa, tylko statystyki. No. Ile śmierci, nie pytajcie. Naturalna 4000, z głodu 26. Okej. Przez plagę, o Jezu. Inne. Też dużo. Zniszczone domy, bardzo. Największa wioska to jest najbardziej zaludniona wioska. No i to mi się podoba. Ileś wysep? 3. Raz, dwa. A, 3. No więc jak widzicie, tutaj się państwo rozrasta bardzo, co mnie niesamowicie cieszy.
Ja tylko mam nadzieję, że na filmie nie będzie lagowało, bo jeśli będzie, to po prostu rzucę przeprosiny, że laguje. Mam nadzieję, że nie. Czemu oni się nie rozrastają? A, niszczyli domy. Zrobić swoje. O tak, otaczamy ich powoli. Jeśli tu zrobimy wioskę, to jest wygrana z nimi. No chyba, że no właśnie. Oni mają dostęp do nas, mogą tu zaatakować. No. Trudny to był wybór. Wiecie co, może nie zrobimy w tym odcinku wojny, a po prostu w kolejnym. Ale kolejny to będzie oczywiście, że kiedyś. No chyba, że nikt nie zostawi lajka, komentarza. Seria nadal będzie z Worldboxa. A, i jeśli chcielibyście Worldboxa, bo dużo ludzi jest takich, nie wie jak zainstalować nową aktualizację, spokojnie. Zrobię o tym poradnik, jakby ktoś chciał. O, 7 osób, 8. Ich tu idzie stąd. Oni, im się tu zna. Trochę. Ale tu robią. Za chwilę Genesis przejmie świat. O nie. No to nici z planu. Oni tu się rozrastają. Jest taka walka. Może nie wojna, ale taka walka o terytoria. Bo jeśli zajmą cały świat, na przykład tu, tu, no właśnie. Będzie źle. Ale dam im trochę tego. Źle będzie dlatego, że no za dużo osób, przeludnienie będzie kiedyś. I będą trwałe wojny. Bo wiecie, ile mam osób w taki krótki czas? Jeśli chcecie mieć tyle, włączacie to, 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 to. To wyłączacie, to macie mieć o takie, nie możecie tego włączyć, wyłączacie. To też wyłączacie, to też. Przez to jest po prostu dużo osób. Gdybym włączył głód, to od razu by było 1000.
No ale okej. Jest na razie dobrze. Minęło dużo lat i chyba... No... Chyba wiem, jak już się będzie odcinek nazywał. Bo nigdy nie mam pomysłu, ale oni mają kulturę bardzo rozbudowaną i dużą, oni też. To ma chyba najbardziej porozmieszczaną na świecie, jak Żydzi normalnie. Słyszałem, jakby ktoś się bił. To jakby co mamy informację. Okej. Czy to dobrze świadczy, że oni tu są? Słyszę cały czas, jakby ktoś się bił. W grze oczywiście. Dobra. O, przejmujemy. Jej. Teraz to, ej. O nie, o nie. Dlaczego? Oni nam tu przyjmują. Jest wojna, ja myślę, że wojna trwa tak w World Boxie 30 lat. Ho, ho, ho. To ładnie. Czekajcie. Jak widzicie, tutaj trwa wojna. Ciekawe. O, przejmują. Tu jeszcze im zostało trochę. Jeszcze. Ale my przejmujemy tu trochę. O, odzyskaliśmy tutaj ziemię.
Jest naprawdę trochę niebezpiecznie. Tu się nawalają, cała armia przyszła, laguje. O nie, o nie, o nie, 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 nie. O nie. Strefa kwarantanny. Nie, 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 nie. Nie dopuszczę drugi raz, żeby to się zadziało. Macie teraz widoczność, jak mórz się rozrasta. Oni jeszcze jakąś wojnę głupią, oni razem powinni się zjednoczyć. Niech oni nawet nie przechodzą tędy. Ale chcą. Skończy się i tak dla nich śmiercią. Nic i nikt nie da rady z muszą. No, pójdzie tu mórz, tu, tu i zaklepie wszystkich. No chyba, że jakoś, nie wiem, Genesis przetrwa. Zawsze jest problem z tym muszem już od bardzo dawna. Ale wiecie co? To jest właśnie dobry moment, żeby skończyć odcinek. Jeszcze po odcinku coś jeszcze parę minutek porobię. I tyle. A czekajcie. Dobra. Tu też jest mórz. Jak widzicie, on jest wszędzie. Tu sobie dają z nim nawet radę. Chociaż co? Jak on tu się dostał? Jak? Nie ma. Nie, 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 ja do tego nie dopuszczę. Jeszcze przyjmujemy, ale dobra.
Trwa okres wojny. Z takim jednym muszem to tak robimy. No, jak widzicie, musz jest wszędzie. Ale tak go wybijamy. Więc to na tyle, ja idę se radzić z tym. Siema.